Kto był pierwszym odbiorcą Ewangelii? Wydaje się, że pierwszym odbiorcą Ewangelii była Maryja, bo to od niej rozpoczęło się to, co Bóg, moi drodzy, zaplanował jako dalszy ciąg historii zbawienia. To przecież Maryja nosiła Jezusa pod sercem, to przecież ona go karmiła, ona przebierała, myła, pielęgnowała. To przecież ona pierwsza słyszała pierwsze Jego słowa, jakie wypowiedział jako dziecko. To ona pierwsza tak naprawdę słyszała dobrą nowinę, która wyrażała się nie tylko w słowach, które wypowiadał Jezus, ale także w gestach, a potem w bardzo konkretnych czynach. To do niej docierały złe opinie o jej synu. To ona cierpiała i niosła niewidoczny krzyż, krzyż duchowy, kiedy krzyżowano, oczerniano, wyśmiewano jej ukochane dziecko. I to ona wreszcie stała pod krzyżem i patrzyła na tego, który, któremu dała życie, ale który dał też jej życie. Wyobrażałem sobie tę scenę, kiedy Jezus na krzyżu dzisiaj mówi: pragnę. Pomyślałem sobie, że może Maryja zerwała się z kolan albo podbiegła do krzyża i próbowała coś dać do picia Jezusowi, bo przecież powiedział: pragnę. Tak robi każda mama. A jednocześnie widzimy, że nikt jej nie pozwolił na to, ale jej serce było przy sercu Jezusa. Żołnierze stali i pilnowali, żeby nikt czasami nie próbował ulżyć mu w cierpieniu. Kiedy matka jest przy cierpiącym dziecku, to już jest ulga. Nawet jeśli nie może nic zrobić, nawet jeśli jest kompletnie bezsilna i bezradna. Ale jest. Bo miłość to obecność.
Dlaczego więc nazywamy Maryję Matką Kościoła? Bo ona przeszła ten szlak wiary wraz z Jezusem i ona była w wieczerniku z apostołami, kiedy Pan posłał Ducha Świętego. I tak sobie ponownie wyobrażam, że jeśli apostołowie i uczniowie mieli jakieś pytania, jakieś wątpliwości, to wielu z nich pytało pewnie Maryję, a co mówił Jezus? Jak Ty Go, Matko, wychowywałaś? Jaki On był jako dziecko? A Maryja jest duchową matką wszystkich tych, których rodzi Kościół do życia wiecznego, do życia wewnętrznego, duchowego. Dlatego jest matką Kościoła, czyli nas wszystkich. W osobie Jana Maryja pod krzyżem stała się matką wszystkich Janów, Marii, Magdalen, Piotrów, Jacków. Stała się matką nas wszystkich. Tam zrodziły się sakramenty, które wypłynęły z boku Chrystusa przebitego. Tam też, moi drodzy, w wieczerniku Kościół miał swoje, tak naprawdę swoją promocję. Dziękujemy Matce Bożej za to, że ona, tak jak przed dwoma tysiącami lat, tak samo i dzisiaj, nie przestaje słuchać swoich dzieci, nie przestaje przychodzić im z pomocą. Tak jak w Kanie Galilejskiej, kiedy przyszła do Jezusa, by opowiedzieć o problemach dopiero co zawartego małżeństwa. I dokładnie tak samo słucha mnie i Ciebie, jeśli z wiarą zanosisz do niej to, czym żyje Twoje serce. Kościoła, czyli całej wspólnoty wierzących, jaką jesteśmy, troszczy się o ten Kościół, a dla nas Polaków w szczególny sposób obrazem tej troski jest Jasna Góra, która w dziejach naszej ojczyzny niejednokrotnie potwierdzała właśnie to, że Maryja jest królową i że jest matką. Doskonale wiedział i rozumiał to święty Jan Paweł drugi, który będąc właśnie na Jasnej Górze mówił, że tutaj, w domu matki, te mury, ta Słyszały tyle szeptów modlitw. Konfesjonały wysłuchały tylu spowiedzi. To miejsce jest nasiąknięte obecnością Boga i Maryi. Dziękujemy Ci, Maryjo, za to, że jesteś naszą mamą, do której możemy zawsze przyjść dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. I nigdy nie czujesz się zmęczona słuchaniem naszych jęków, naszych próśb, naszych żalów. Amen.